Może jestem gadżeciarz, a może nie. Ale przyszło mi parę paczuszek z Pornhuba, z FishHuba. Tam są wędeczka tutaj do wercika. Na zapas wziąłem. Jeszcze nie łowiłem na werta, ale wziąłem na zapas. Co to jest? To jest jakiś bele co dla żony. A tu proszę bardzo. No co? Zamawiałem chyba w weekend. Będzie jak wysyłeczka. Szybciutko, elegancko. Chłopcy się znają na rzeczy. Śmiało mogę powiedzieć, że się znają na rzeczy. Proszę bardzo. Płetwy na zapas. Lepiej mieć dwie pary niż pływać o jednej. Ale tu jakie cacuszka wypchane zekiem. No lubię zeka, no. Nie lubię jakichś plakatów, bo to jest kurwa chińskie gówno. A to mi się podoba. Tadam, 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 tadam. Co to jest? Ły. Takiego gratisa to się rozumie. Ja chodzę tylko w szmaciarski, ale przyodzieję to. Bakaniki na gadżeciki. Lubię to. Najlepsze torby do pontonu. Na prowadnicę wszystko, proszę bardzo. Cęgi, nie cęgi, zrywki, klipsy. Wszystko jest w tym. Dwie dla mnie. Tak na zapas, żeby nie brakło. Jedna dla Kubusia. Dobra, no może trochę jestem gadżeciarz, no. <laughs> Kurwa. Tak do beliczka akurat. Zaraz. Do beliczka akurat. No cóż mam powiedzieć. Ara, bo suwak niewyrobiony. Ale już jest wyrobiony. Nie, tu jest jedna. Nie mam GoPro, mam, ale nie lubię tego gówna używać. Dlatego takie telepania są. I do beleczki. Wszystko tu. Ubranka, p, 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 pyk, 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 ram, pam, pam. Podoba mi się. I w końcu bakany, które się nie składają. Gadżety. Jestem wierny ownerom. Ale jak chłopaki mówią, że polecają, to znaczy, że sprawdzone. Uuu. Ponoć na to będą brały. Nie łowiłem, ale sprawdzę. Także Podoba mi się. FishHub mi się podoba. Dobra, i teraz cyk i do garażu. Wszystko z powrotem. Mi się podoba. Raz, dwa, trzy, szybko. Tada!